Julka. Dzisiaj nietypowy odcinek, bo dzisiaj pogramy w Brawl Stars. Większość z Was wie, co to jest. Może niektórzy nawet grają. To jest moje konto. Jak widzicie, mam 18 zadymiarzy na 32. Mam 4310 pucharków. Niestety nie mam żadnych skrzyneczek. Ale może pogramy sobie. Zagram sobie może. O właśnie, mam legendę. Trafiłam z Brawl Boxa. I zagramy sobie Penny. Na duo. Zagramy może jeszcze z trzy rundki, może dwie. Przepraszam za takie jakieś stukanie, ale to mój pies jest ze mną w pokoju. Mamy cuba. Trzymajcie kciuki, że wygram. Drugi cubes. Gram Spike, który się nazywa Genagorin. Dziwna nazwa, ale no. Ja się nazywam Luna 123. Zabijemy tą Penny? Jest, mamy. Trzeci cubes. Tu jest gdzieś Daryl, Max. Trafiony, trafiony, zatopiony. O, zabity Daryl. Mam ultę, zaraz użyję. Sorry, jak dziwnie mówię, ale noszę aparat. Zabijemy tego Broka. Pium. O nie, zaraz zginiemy, zginęliśmy. Mam nadzieję, że nasz Spike też nie zginie. O, już wielkie starcie. Czekamy. 5, 4, 3, 2, 1. Jestem. To szybko. Piu. Dobra, mamy. O nie, zabiłam się znowu. Dawaj, Spike, dawaj! Nie, uciekaj. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, jestem. Walczymy. Dobra. Dobra, on ginie, ginie, ginie. Wygraliśmy. No i tak to się robi. Plus 9. Gwiezdny żeton.
Super. Zagramy sobie może Shelly. Mam na 13 randze. Znowu duo. Później spróbujemy może solo. O, jak widzicie, gram z Penny, tą postacią, którą wcześniej byłam. Tam nikogo nie ma, nie ma. Bierzemy skrzyneczkę. Szybko, szybko. Jest nasza. Dobrze, dobra jest ta Penny. Jestem dobry, nie wiem. Oj, przepraszam was bardzo. Coś się tam wyłączyło, ale to chyba żaden problem. O nie, zginęłam! O nie, zginęliśmy. Chyba -3. No trudno, czasami się zdarza. Zagrajmy teraz znowu duo, później na koniec będzie solo. Wezmę Jessie, ale zagramy może na... Dobra. Nie, dobra, to nie Jessie. Zagramy sobie Rosą. Dobra. Z kim będę grała? Gram z Jessie, dobra. Natta. Dobra, gramy. Pierwszy kubik. Pomogę jej trochę, dobra. Jak będę cicho, to znaczy, że jestem skupiona, więc wybaczcie. Ale postaram się coś mówić. Tam ten El Primo poszedł.
Leave me alone. Leave me alone.
Dobra, zabity El Primo. Ucieczka! Dobra. Nie. Kurde. Zginęłam. No cóż. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jestem. Lecimy dalej. Uuu, wielkie starcie. O no, o no, no, no. Hello, hello. O, dobra. Druga ranga, bardzo dobrze.
Teraz zagramy sobie El Primo. Zagramy na sola. Ostatnia gierka. Dobra, jesteśmy. Tutaj mamy skrzyneczkę. Tam Rosa jest. Znowu przepraszam was. O nie, przepraszam was bardzo. Dobra, o nie, przegrałam. No dobra, to zagramy jeszcze raz, bo minus 4 raz. No trudno. Zagrajmy jeszcze raz, bo teraz coś się tam powyłączało. Sorry, ale gram pierwszy raz tak. Z taką... To jest w ogóle aplikacja taka, gdzie właśnie jest taki ekran. Pójdziemy sobie tutaj i dlatego się tak wyłączę. Przepraszam was bardzo. Bierzemy kluba, skrzyneczkę. Dobra, mamy. Tam jest szelka jakaś. Dobra. Idziemy na nią? O nie, ona sobie na mnie nabije ulta i mnie zabije. Dobra, leczymy się i idziemy.
Sin dolor no hay gloria.
Oj, Gloria. Tutaj są jacyś zadymiarze. Same szelki. Dobra, uciekamy, uciekamy. Mamy mało życia. To jest mapka z tymi. Tam jest jakiś Leonik. W następnym odcinku, jak nagram z Brawl Starsa, to zagramy sobie kruczkiem. I może kilka skrzynek będzie do otworzenia. To zrobię mini jakiś opening. Czterech zadymiarzy zostało. Dobra. Tutaj jest Rico. Nie, tam jest jeszcze Szelka, to niech oni się biją. Dobra, on użył ulta. Dobra, mam ją. Dobra, on, gram z nią. Oj, przepraszam, internet. Dobra, to ja się już żegnam. Pa, pa.